Cześć S S-owi ludzikowie! Z okazji dwunastych urodzin Star Stable uzbierało się trochę kodów, za które można otrzymać zestaw urodzinowy dwa tysiące dwudziesty trzeci. Kody są dostępne tylko dla graczy Star Rider i ważne do czwartego października. Pierwszy to kod B D Z S R jeden na dżinsową kurtkę i spodenki. Drugi kod to B D Z S R dwa na rękawiczki, buty i czapkę. Trzeci to B D Z S R trzy, za który można otrzymać owijki, torbę na siodło i czaprak. Ostatni z kodów urodzinowych B D Z S R cztery to kod na siodło do skoków przez przeszkody i ogłowie angielskie. Oprócz kodów urodzinowych jest jeszcze działający kod na koszulkę z wydarzenia S S O Con dwa tysiące dwudziesty trzy. Ten kod dostępny jest również dla graczy nieposiadających konta Star Rider. Kod to S S O C O N dwadzieścia trzy A L L. I to wszystko w tym filmiku. Pozdrawiam Cię, S S-owy ludziku, i do zobaczenia.